Jesteśmy po kolejnym odcinku specjalnym. Dzisiaj już było trochę uśmiechu, trochę się cieszyliśmy, bo kiedy zjechaliśmy z wydm, kiedy jest naprawdę ciężko i bardzo uderza ten samochód, wjechaliśmy na taką trochę już rajdową drogę, wreszcie drogi kawałek, wreszcie można było mieć jakieś punkty odniesienia i już nie było tylko góra, dół, <laughs> czyli uderzenia, a w lewo, w prawo. No także mieliśmy trochę frajdy. Oczywiście mamy świadomość, że rajd dla nas sportowo już jest trudny do jakiegokolwiek cieszenia się i walczenia, no bo to się stało na drugim odcinku specjalnym, straciliśmy wszystko, ale teraz po prostu jedziemy twardo, OS po OS-ie, walka bardziej ze swoimi słabościami, już nie powiem z bólem, bo już nie ma o tym bólu co mówić, bo po prostu jest, był i będzie, a w sytuacji, że samochód trzyma się, że możemy zmieniać pewne ustawienia, trochę testować, no to sprawia mi to trochę takiej sportowej przyjemności i roboty, ale na pewno przyrzekliśmy, powiedzieliśmy, że dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zrobimy jak najwięcej kilometrów, więc te kilometry nabijamy jeden po drugim, kolejny dzień, kolejne 450 kilometrów OS-owych, sporo dojazdówki, także te kilometry płyną, nie poddajemy się, jedziemy dalej.
No dzisiejszy odcinek myśleliśmy z Magdą, że będzie trochę łatwiejszy, no ale <laughs> się zrobiło bardzo trudno, bo pierwszą sekcję jechaliśmy 160 km po bardzo wysokich wydmach. Znajdowaliśmy objazdy, żeby nie jechać śladem tych najlepszych zawodników, bo były bardzo trudne podjazdy. No tak dojechaliśmy 160 km. Szczęśliwie przejechaliśmy ten odcinek. Później była neutralizacja. Wszystko trzeba było robić na czas i jechać dosyć szybko po ulicy. Druga sekcja była bardzo mocno kamienista, bardzo pyłowa, także ten odcinek też się, myślałem, że będzie łatwiejszy, ale dał nam się we znaki. No, jeszcze 4 dni i nie liczę na to, że będzie łatwiej.
Etap ósmy dla mnie niezbyt dobry. Nie miałem wystarczająco w sobie dużo siły i eksplozji, żeby zyskać trochę czasu, a tego właśnie wymagał etap, szczególnie rano.
No, całe szczęście mam dużo leków, które biorę i mam nadzieję, że poczuję się trochę lepiej na następne dni, żeby jeszcze te ostatnie 4 dni przycisnąć i przesunąć się trochę do góry w generalce. Ale no, staram się nie zapominać o tym, że 21 miejsce na moim poprzednim Dakarze to był najlepszy rezultat odcinka, a teraz 21 miejsce to jest kiepski dzień, więc przynajmniej wiem, że to oznacza progres.
Dzisiaj etap był podzielony na dwie części. W pierwszej części mieliśmy same wydmy, bardzo mięciutkie, fajnie się jechało, kilka było naprawdę bardzo takich dużych, gdzie kilku zawodników też nie mogło podjechać. Ja tam raz próbowałem, ale udało się. Drugą część my mieliśmy po transferze, musieliśmy dojechać do drugiego punktu, żeby po prostu dalej kontynuować odcinek. No i tamten już był troszeczkę trudniejszy, techniczny, jak zwykle te kamienie, no to tutaj, ja nie wiem, to jest naprawdę coś dziwnego, bo tych kamieni jest tyle, tak mnóstwo niebezpiecznych te rzeki, że no ciężko daje tutaj po rękach, ale dojechałem, cieszę się, ósmy etap jest za mną.
Jest. Po wczorajszych przygodach na wydmach i naprawianiu nocą kończyliśmy dzisiejszy etap, część sportową. 450 km jazdy, głównie po hamadach, trochę po wadi, trochę po takim piaseczku. Dosyć wymagający odcinek na nawigację, właśnie po takich wydmach, wydemkach, czy jakichś takich dziwnych kanionach. Ostatnie dwa RTki bardzo, bardzo szybkie. Na jednym z nich dogoniłem samochód, który jechał przede mną, bo jechał znacznie poniżej swojej prędkości średniej, no bo dosyć długa gonitwa za nim w kurze, a potem tylko nadarzyła się okazja, to było fajne wyprzedzanie, aż się potem uściskaliśmy z kierowcą, którego wyprzedziłem, bo jemu też się podobało, że tak żeśmy się razem zachowali. Fajnie, fajny dzień, długi dzień, przed nami jeszcze dojazdówka, będziemy około 17 na biwaku, a jutro co? Jedziemy dalej.
Jutro będzie fajniejszy etap, ale zaczniemy od początku. Zero problemów na trasie. Jedyne co, no to rozkręcała się nam zapinka na masce i przez chwilę musieliśmy jechać z uchylającą się maską. Nie wiedzieliśmy, czy nam rozbije szybę, czy nie, ale nie było wyjścia. Na szczęście się udało. Dzisiaj fantastyczne wyniki wykręciliśmy. <clears throat> Na nawigacji mieliśmy pierwsze miejsce, czyli 0 punktów. Co prawda z 26 innymi zawodnikami, którzy również nie popełnili żadnego błędu, więc wszystkie waypointy zaliczyliśmy. Więc to taki nasz fajny, fajny akcent na koniec dnia. Jeśli chodzi o regularność, no to też super wynik.
11. miejsce mieliśmy na jednym z odcinków na regularność. Bardzo nas to cieszy, bo małymi kroczkami zbliżamy się do popełniania coraz mniej błędów. Dużo się uczymy i takie było założenie na ten cały rajd, żeby jak najwięcej się nauczyć, jak najwięcej kilometrów przejechać. Dziękujemy bardzo naszemu samochodzikowi, że jest tak dzielny. <clears throat> Dzisiaj było bardzo twardo, bardzo dużo kamieni, bardzo dużo skoków. Wytrzymał, trzyma się w kupie w jednym kawałku, więc oby tak dalej. Jutro 9. etap i będziemy robić wszystko, żeby również dojechać do końca i popełnić jak najmniej błędów. Mam nadzieję, że Tomek się odbuduje, <clears throat> bo dzisiaj miał znowu problemy z zawieszeniem, musiał zjechać wcześniej, więc mam nadzieję, że jutro będzie nas gonił i odrabiał, bo ma cały czas fajne miejsce i może być super na koniec. Pozdrawiam Was wszystkich i błagam, dalej trzymajcie kciuki. Cześć, cześć.